No i jest piękny garbusek, naprawdę. trzydzieści centymetrów jak nic, gruby, silny. Garbusek! Okoń! Ładny! Dobrze, teraz go zmierzymy i wypuszczamy. Zmierzymy go ładnie. O, widzicie? trzydzieści trzy centymetry jak nic. Dobra kolego, wracasz do wody. Dobra kolego, darujemy ci wolność. Piękny jesteś, żyj sobie. Pięknie. I to było to. <laughs> Po to się rano wstaje. <clears throat> Z ciepłego wyrka wychodzi. No, to do następnego. Już trochę czasu minęło do ostatniej rybki. Ale oto proszę bardzo, tutaj mamy następnego i na patelnię. Hop. <laughs> Chodź tutaj na, na wiosło, hops. O, polecz to. Na wiosło, hopa, lala. Taki ładny okonek. No, ale to jest dzidzi. No a teraz łapiemy w takich okolicznościach przyrody. I oj.
Koło śluzy Bartoszewice jesteśmy. Tu jeszcze trochę obrzucam i zbieramy się stąd. Rybkę oczywiście uwalniamy. Oj tak. Rybka oczywiście wraca do wody. Oczywiście łapka w górę. Płyniemy sobie w stronę śluzy. Tu przy trzcinkach. Ładnie. I zaraz się zaczaimy. Cichutko. Bo płyniemy na silniku elektrycznym. Dobra. Stop. Kotwica. Płytko jest około półtora metra. Uhuhuhuhuhuhuhu, ale, ale Boluś tu szaleje. Boluś tu szaleje. Dobra. A my na niego zapolujemy. No, powolutku, powolutku już spływamy do samochodu. Jeszcze trochę porzucamy, jak tam coś zobaczymy, jakieś ciekawe miejsce, albo na przykład yy, będzie się coś tam rzucało. Polowało za rybką mniejszą. Jakiś drapieżnik, szczupak, boleń. Jak coś zobaczymy na wodzie, to porzucamy jeszcze. Powiem tak, no przed chwilą jeszcze żeśmy planowali coś, no i znalazłem takie miejsce, zatrzymałem się. Pierwszy, drugi rzut w sumie i coś jest na kiju. Nie wiem, co to jest, to może być szczupły. Mam stalkę, to się nie boję o to. Tak, szczupaczek. Nieduży. Nie wiem, czy on ma wymiar w ogóle. Fajny jest. Taki pistolet. O, proszę bardzo. Jak się ładnie wypiął z tej blaszki. No i o to chodzi. Wcale niekoniecznie musimy rybkę dotykać. Ale było ekstra. Widzieliście. No to nara.
Dobra, tu rzucimy kotwicę. No fajnie, nie jest płytko. No. I zbliżamy się już do brzegu. Oj. <laughs> No. Znośmy go w drugą stronę, dobra. O właśnie. Jesteśmy już na brzegu. Fajno. Teraz co? Teraz tylko trzeba się do bagażnika zapakować. Prawda? I koniec na dzisiaj. Jak to mówią, ręka rybą śmierdzi. Na pusto nie. No, wracam na pusto, ale coś tam było. To nara.